Nie samą nauką żyje człowiek z jedynki.
Niestety o jedynce jest takie zdanie, krąży po mieście. E, Moim zdaniem no, chodzą tutaj osoby, które na pewno bardzo dobrze się uczą, zakuwają, ale są też sportowcy. Ja się do nich zaliczam między innymi.
Co więcej, zawodnicy szesnastu drużyn, które mierzyły się dziś podczas mikołajkowego turnieju siatkarskiego Mix for Fun również.
Gramy każdego roku dwa takie turnieje. Większość klas oczywiście bierze w nich udział. Szybki brazylijski system, dobra zabawa, trochę muzyki, trochę konkursów, rozgrzewka fitness, świąteczny bufet.
Czyli trochę zasłużonego relaksu dla jedynkowiczów, choć na boisku też nie obyło się bez wyśrubowanego poziomu i rywalizacji.
Wspieramy się nawzajem, mamy okrzyk Hejopa, który na pewno nam pomaga duchowo. Yy, Wygraliśmy wynikiem, do końca nie pamiętam, to może też jakiś tam mały stres, piętnaście i tamta druga drużyna przekroczyła dziesiątkę. Yy, Ale ogólnie myślę, że jest na razie dobrze.
Wystarczająco dobrze, by choć na chwilę publicznie odciąć się od wizerunku kujona.
Staramy się pokazywać tym wszystkim, którzy uważają, że, że pierwsze liceum to tylko ludzie, którzy nie myślą o niczym innym, tylko o siedzeniu w książkach, ale również masa naprawdę zdolnych ludzi grających nie tylko w siatkówkę, ale we wszystkie sporty.
Na sportowej mapie regionu jedynka od lat wiedzie prym. Siatkarze nie schodzą z podium. Siatkarki od trzech lat nie oddają drugiego miejsca.